Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy live na żywo prowadzę z miasteczka. Może już się domyślacie po tej planszy, którą Wam pokazywałem, a może nie. Z typowego sycylijskiego miasteczka, a mianowicie z Corleone. Corleone, czyli miasta, które było kanwą dla książki Mario Puzo e, Ojciec Chrzestny oraz filmu Francisa Forda Coppoli o tym samym tytule. Kochani, ja jestem zakochany w tym mieście. Nie tylko dlatego, że to historia mafii tutaj się pisała i historia również sprawiedliwości, ale przede wszystkim dlatego, że jest tu po prostu przepięknie. E, może ja tak pokrótce wam opowiem o tym Corleone. To jest naprawdę typowe sycylijskie miasteczko. Liczy sobie około dwunastu tysięcy mieszkańców. E, jest położone, stąd między innymi czas tego live'u, e, jest położone pomiędzy wzgórzami w takim zagłębieniu. Dookoła są wzgórza. To było bardzo ważna cecha tego miasta, ponieważ było, jest bardzo trudno dostępne. W związku z tym mogli się tu ukrywać między innymi bossowie mafii sycylijskiej. Miasteczko, które głównie utrzymywało się z drobnego handlu oraz z rolnictwa, bo tutaj chłopów, rolników jest bardzo dużo. Było i jest bardzo dużo. I z tym wiąże się również to, dlaczego tu, właśnie w tym miejscu, mogła rozwinąć się jedna z najsilniejszych, najbardziej krwiożerczych, najbardziej niebezpiecznych organizacji przestępczych na świecie. A mianowicie Cosa Nostra, mafia sycylijska. Miasto, w zasadzie cała Sycylia i historia związana jest z tym, że tak naprawdę nigdy nie mieli jednego władcy. Nie było tu silnych struktur państwowych, nie było żadnego króla. Buongiorno.
Nie było żadnego króla, a to przed chwilą widzieliście pana, który sprzedał mi o tą oto koszulkę tematyczną. Tak, tak, właśnie koszulkę Corleone. I miasto to, z racji tego, że tych struktur państwowych nigdy nie miało silnych, to ktoś zarządzający tym miastem musiał w miejsce tych struktur wejść. Nie od razu była to mafia. Najpierw byli to koloniści, feudałowie z Hiszpanii, którzy tutaj mieli latyfundia. Te latyfundia były zarządzane przez lokalnych ludzi. Z nich później, z tych lokalnych ludzi właśnie wywodzili się przyszli mafiozi. Byli tu również Arabowie, bo Sycylia była przede wszystkim kolonią. Sycylia była przede wszystkim kolonią, było, było, była takim miejscem, które, tak jak mówiłem, tych struktur państwowych nie zdołało wykształcić, a nawet jak te struktury wykształciły się wreszcie, a w zasadzie e, z pomocą Garibaldiego, który doprowadził do zjednoczenia Włoch. Proszę bardzo, Bernardino Verro, też jedna z postaci ważnych, o nie wiem, o teraz go widać, też jedna z postaci ważnych dla miasta. Proszę bardzo, jest pan Bernardino. On też jest mało temperamentny jak na Włocha, ale to nawet dobrze. I wracając do naszej opowieści o mafii, była również kolonią, była kolonizowana również przez Arabów, była kolonizowana przez Greków, była kolonizowana właśnie przez Hiszpanów. I te ziemie, które tutaj były wykorzystywane przede wszystkim przez rolników, to jeszcze wam pokażę tutaj, przerwę na chwilę i pokażę wam, jak, jak wygląda codzienność, codzienna droga. Proszę bardzo. Tak wyglądają drogi tutaj. Są niesłychanie wąskie, a Włosi jeżdżą, no to się nawet nie da opisać słowami, jak oni jeżdżą tutaj. E, o właśnie, przed chwilą mało sobie nie zaliczył stłuczki z tym panem. To ja może zejdę tutaj sobie spokojnie na, na ulicę i pójdziemy gdzieś w spokojne miejsce. Te latyfundia zarządzane przez Hiszpanów, a później przez innych władców tych ziem, przez innych władców tych ziem, e, były kontrolowane przez ludzi, którzy zarządzali tymi ziemiami w imieniu e, aktualnych właścicieli, aktualnych panów. I z tej kasty zaczęli wywodzić się właśnie mafiozi. Mafiozi najpierw ciemiężyli tego chłopa pańszczyźnianego, doprowadzali do tego, że nie buntował się, nie miał, nie, nie miał ochoty buntować się przeciwko swojemu panu.
E, I tak ta kasta pomiędzy, powiedzmy to, ala właścicielem ziem, czyli ala takimi strukturami państwowymi, a strukturami e, społecznymi, e, zaczęła się wytwarzać właśnie ta kasta, którą byśmy dzisiaj na pewno nazwali policją, wymiarem sprawiedliwości. O, teraz będzie mi troszeczkę się ciężko mówiło, bo idziemy pod górę. W ogóle Corleone jest głównie pod górę albo głównie na dół. Nie są to dla mnie nizinnego człowieka najbardziej sprzyjające okoliczności przyrody. No ale nie narzekajmy, jest pięknie. Więc tak. Wykształciła się ta grupa. Ta grupa przez lata rosła w siłę. Rosła w siłę do tego stopnia, że kiedy Sycylia już należała do państwa włoskiego, w zasadzie niewiele tu mogło się wydarzyć bez zgody mafiozów. Przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku to oczywiście rozkwit zarówno tej mafii tutaj w Corleone, jak i mafii na kontynencie oraz w wyniku emigracji mafii w Stanach Zjednoczonych. Jedna ważna sprawa. Za każdym słowem, za każdym razem jak mówię to słowo, to Włosi się tu za mnie, Sycylijczycy się na mnie oglądają, bo to słowo jest tutaj bardzo niepopularne. Nie polecam zaczepiać żadnego Sycylijczyka, szczególnie w tym mieście, i rozmawiać z nim na tematy związane z organizacją przestępczą, ponieważ najczęściej mieli no, złe wspomnienia. Złe wspomnienia do tego stopnia, że można się spotkać wręcz z wrogością. A propozycje, czy nawet łażenie z kamerą i pozorowanie nagrywania, bo takie sobie próby robiłem przed tym live'em, kończyły się kategoryczną prośbą o zaprzestanie. Zaprzestanie fotografowania i filmowania. Coś wam pokażę jeszcze w międzyczasie. Do tej mafii oczywiście wrócimy, bo to temat rzeka. To jeden z kościołów. Nie potrafiłem go w tej chwili zlokalizować na planie miasta. A to przede wszystkim z tego powodu, że jest to ruina. I to ruina do tego stopnia, że mieszkają tu bodajże tylko zwierzęta, głównie ptaki. Oraz tam, proszę bardzo, tam wysoko, tak, tam wysoko rośnie roślinność. No dobrze, to dosyć widoków, wracamy do opowieści o Corleone. E, tak jak wam zacząłem mówić, Corleone w latach e, dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku no było już e, bardzo silnie kontrolowane przez e, organizację przestępczą zwaną mafią. E, No i również było to związane z tym, że mafia wykonywała tutaj funkcję wymiaru sprawiedliwości, o czym też wam już zacząłem mówić. E, wymiaru sprawiedliwości, pomocy społecznej, instytucji zapomogowo-pożyczkowej. Opiekowała się tutaj tymi ludźmi. Jeżeli ktoś komuś tu ukradł torebkę, mógł przyjść do swojego mafiozo, do jakiegoś z bossów albo pomniejszych członków mafii, na przykład do kapitana, bo ta struktura była bardzo dobrze rozbudowana. Na samym szczycie był boss, później był underboss, poniżej byli kapitanowie, a kapitanowie mieli pod sobą żołnierzy. A ci żołnierze współpracowali jeszcze ze współpracownikami i ci współpracownicy jako jedyni nie korzystali z ochrony, pełnej ochrony mafii z tego względu, że no, można było im zrobić krzywdę i wiązało się to z konsekwencjami dla takiej osoby. Natomiast każdy, kto przynależał do mafii, przynależał do Cosa Nostry, to zabicie go bądź skrzywdzenie go wiązało się z no też konsekwencją w postaci na przykład uśmiercenia takiej osoby. Nie można było takich rzeczy robić. Tutaj, tak jak mówię wam o tej sprawiedliwości i tym poczuciu tej sprawiedliwości lokalnym i funkcja, jaka w związku z tym pełniła mafia, no to właśnie było to, że jak ukradli ci torebkę do swojego znajomego z ulicy, to był mój, mógł być twój wujek albo, nie wiem, znajomy pan, którego widziała, widzieliście codziennie, jak zawoził córkę do szkoły na przykład. Możecie pójść do niego, powiedzieć, że ukradli wam torebkę, albo coś cennego, albo coś zabrali. I on już zajmował się tą sprawą. Oczywiście wszystko nie było za darmo, to było tak, że obowiązywała totalna lojalność, szacunek dla mafii oraz no, trzeba było wszystko im mówić. Dokładnie wszystko im opowiadać, co się dzieje, gdzie jest policja, co oni próbują tam zrobić. Finał był taki, że w pewnym czasie na ulicach Corleone, ale nie tylko, również Palermo, lądowała no, codziennie masa trupów. Ludzie byli zabijani, chowani do toreb, byli składowani, rzucani po prostu do śmieci i codziennie rano znajdywano, prawie codziennie rano albo codziennie rano znajdywano właśnie ludzi. I może tak, nie było kolorowe tak jak w filmie. Tam nikt nie marnował kulki na takiego człowieka. Takiego człowieka po prostu duszono i w ten sposób go pozbawiano życia. W tej chwili jesteśmy przy bardzo ważnym miejscu, które wiązało się z walką z mafią. To już było dzisiaj na planszy. To jest ta C I D M A, czyli Międzynarodowe Centrum Dokumentacji O mafii i ruchu antymafijnego. Są tu przede wszystkim, dziś wam, wam tego nie pokażę, jutro postaram się, żeby były zdjęcia, ponieważ jestem tu umówiony na zwiedzanie na godzinę dziesiątą. Tutaj znajdują się, znajduje się bardzo dużo akt spraw, przede wszystkim takiego słynnego procesu, nie pamiętam, czy to był proces tysiąca, no w każdym razie napiszę wam na jakiejś kolejnej planszy takie szczegóły, w zasadzie procesu, który doprowadził do rozbicia, a na początku do bardzo silnego uszkodzenia, bardzo silnego zahamowania rozwoju mafii sycylijskiej. O tym, kto za tym stał, też wam za chwilę powiem, bo stało przede wszystkim dwóch ludzi, dwóch wspaniałych ludzi, a jeden w szczególności. Natomiast wam powiem jeszcze o dwóch takich panach, którzy w zasadzie za największy rozlew krwi w tym mieście i w ogóle w, na Sycylii byli odpowiedzialni. Mianowicie był to pan Bernardo Provenzano oraz Salvatore Reina. Szczególnie ten drugi, o którym wam powiedziałem, słynął z tego, że no był wyjątkowo okrutny. Wystarczyło się z nim nie zgodzić i następnego dnia można było już, mówiąc brzydko, wąchać kwiatki od spodu. Co więcej, zgodnie z powiedzeniem strzeż się kurdupla, przepraszam wszystkich niskich wzrostem, natomiast coś w tym przypadku, w tym powiedzeniu na pewno miało do powiedzenia, ponieważ ten gość miał metr pięćdziesiąt osiem wzrostu. E, oczywiście sympatie polityczne są nieistotne, ale może wam to coś nawet przypomina. Krążymy dalej po, tej, e, po tym Corleone, tak chodzę w kółko. W sumie w tej chwili jeszcze mogę wam pokazać piękne widoki, które mamy tutaj na górze. Tam wysoko, ja się na chwilę zatrzymam, żebyście widzieli. Tam wysoko, jeżeli widzicie, jest skała. Na tej skale jest krzyż. To jeszcze nie jest ta skała z tym krzyżem, który, że tak powiem, jest takim najpiękniejszym punktem widokowym tutaj w okolicy, ale jest takie miejsce, gdzie jest właśnie taka Torre Saracena, czyli wieża Saracenów, która jest zlokalizowana na szczycie najwyższej tutaj lokalnej góry, na której niestety w dniu dzisiejszym nie można było się dostać, ponieważ droga jest w pewnym momencie zamknięta totalnie dla wejścia dla turystów, kiedyś była dostępna. Stamtąd między innymi były robione kadry do filmu. Czekajcie, przełączę się na siebie znowu. Kadry do filmu dokumentalnego o mafii w Corleone, o mafii sycylijskiej i właśnie o tych ludziach, o których wam przed chwilą powiedziałem.
Co jeszcze mogę wam powiedzieć ciekawego o mafii, takiego, czego może się nie spodziewaliście, jeżeli się tą tematyką nie interesujecie? Mianowicie to nie była struktura, tak jak wam już mówiłem, filmowa, która wyglądała pięknie, oni strzelali, mieli pistolety, od razu było widać, że to są mafiozi. Nie, to byli, to był taki sąsiad jak twój, czy mój. Dokładnie taki sąsiad. Nikt specjalny. Nie rzucał się w oczy. Taką cechą, która ich wyróżniała i która czyniła z nich bardzo niebezpiecznych, była wyjątkowa, wyjątkowa mściwość. To jedna cecha. A druga była to, a drugą było wyjątkowe okrucieństwo. Jedno i drugie powodowało, i oraz struktura, która była tutaj zbudowana, e, mafijna, powodowało, że przez bardzo wiele lat no, ta struktura po prostu była nie do ruszenia. E, pierwszym człowiekiem, który w zasadzie ruszył i od razu zniszczył, a przynajmniej zaczął niszczyć tą mafię, e, zaczął niszczyć tą strukturę, był sędzia, e, słynny sędzia Giovanni Falcone. Sędzia, który doprowadził właśnie do tego słynnego procesu e, mafijnych bossów, którzy pomimo tego, że byli wsadzani do więzień, to najczęściej w tych więzieniach czuli się jak po prostu w drugim domu. Stamtąd sobie zamawiali dobre jedzenie, stamtąd kierowali grupą przestępczą, grupami przestępczymi, całą mafią, niczego się nie obawiając. Ten człowiek, ten sędzia, w zasadzie jego, źródłem jego sukcesu największego i powodem sukcesu, który odniósł, było to, że potrafił uderzyć w, nie tak jak inni sędziowie, w najczulszy punkt mafii, mianowicie w konta bankowe, a jak żeby inaczej. W końcu Al Capone, słynny Al Capone, nie poszedł siedzieć za zabójstwa, tylko za podatki, czyli za pieniądze. A człowiek, który doprowadził do upadku mafii sycylijskiej już finalnie, to również miał taką umiejętność, że potrafił rozróżnić, potrafił dojść do źródła każdych pieniędzy, które były, funkcjonowały w mafii. I między innymi potrafił odróżnić pieniądze czyste od brudnych. A teraz proszę bardzo, taki koteczek. Wczoraj się z dziećmi śmialiśmy, że to zwierzęca mafia, bo od kiedy tu jechaliśmy, to zwierzęta nas widziały, przypatrywały się i zwiewały. I moje dzieci się śmiały, że przekazują informacje tutaj do Capo di Tutti i przekazują informacje o i przekazują informacje o tym, że jedziemy. Nie wiem po co, ale dobrze się bawiliśmy przy okazji. Więc wracając do sędziego Falcone, to muzeum, które widzieliście, tego ruchu antymafijnego, jest właśnie poświęcone przede wszystkim jemu i drugiemu sędziemu, którego w tej chwili, którego w tej chwili nie pamiętam. Natomiast jest, jest też człowiekiem, był przyjacielem, był przyjacielem Giovanniego Falconego, Giovanniego Falcone. I również był sędzią i również prowadził ten proces tysiąca, bodajże jak to się tam nazywało, nie jestem w tej chwili pewien, tak jak mówiłem, wszystko wam później napiszę na oddzielnej planszy, jak się ten drugi sędzia też na, za, nazywał, bo w tej chwili nie pamiętam. O, wreszcie trochę ciszy, wyszliśmy na jakieś takie miejsce, gdzie jest naprawdę cicho i spokojnie. W każdym razie człowiek ten doprowadził do tego procesu, doprowadził do skazania. Dwa razy organizowano na niego zamachy. Pierwszy w latach, pod koniec lat osiemdziesiątych, który zakończył się niepowodzeniem, ponieważ w jego willi gdzieś, gdzieś którą miał, zlokalizowano bombę, odkryto, że jest bomba, tą bombę udało się rozbroić. Sędzia uszedł z życiem. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim miało miejsce swoiste włoskie jedenastego września, mianowicie autostradą, autostradą, która prowadziła z Palermo, tutejszą, chyba A dwadzieścia dziewięć, tak się nazywała ta autostrada, miała taki numer, jechała kolumna samochodów. I w pewnym momencie ta kolumna samochodów na jednej ze estakad e, po prostu wyleciała w powietrze. E, Tą kolumną poruszał się, w tej kolumnie między innymi poruszał się e, właśnie sędzia Falcone, jego żona, jego ochroniarze e, i jeszcze kilka innych ważnych osób. Wszyscy zginęli. Mafia na zlecenie właśnie z tego swojego bossa, czyli Salvatore Reiny, zaminowała stumetrowy odcinek autostrady. Dosłownie zaminowała. Zużyli podobno prawie pół tony materiałów wybuchowych, żeby zniszczyć, żeby zabić tego człowieka. No i finalnie im się to udało. Kochani, pokażę wam jeszcze parę widoczków i będziemy powoli już zmierzać do końca z tym, z tym live'em, bo robi się już naprawdę ciemno. E, chciałem wam jeszcze powiedzieć um, taką sentencją, e, zakończyć taką sentencją i widoczkami za chwilę, które będziecie mogli tutaj podziwiać razem ze mną. E, sentencją, którą miał, którą lubił mawiać e, właśnie sędzia Giovanni e, Falcone. E, I lubił on mawiać za Cezarem, że ten, który jest odważny, boi się raz, a ci, którzy nie boją, którzy boją się, no to boją się setki razy. I coś, coś w tym właśnie, coś w tym właśnie było. No dobra, to jeszcze przełączę się wam tutaj, pokażę, jak wygląda Sycylia, jak wygląda Corleone i o jego okolice.
Teraz jest wieczór, cicho, spokojnie, przesympatycznie. Oj, Hubert, czepia się, że jak mam te okulary ciemne. Jak mam jasne, to też jest wiele nie lepiej. O, tam chłopaki machają. Speak English! <laughs> No widzicie, tutaj chłopaki nie bardzo potrafią mówić po, po angielsku. A w ogóle jest problem, żeby się tutaj z ludźmi dogadać w języku angielskim. Dogadujemy się na migi, albo się dogadujemy łamanym angielskim. Choć spotkałem się również z osobami, które znają przynajmniej kilka słów po polsku. No dobrze, kochani, to ja wam życzę w takim razie jeszcze ciągle pięknego wieczoru. Na pewno się jeszcze usłyszymy na jakimś kolejnym live'ie. Być może ten live będzie jeszcze z Sycylii. Natomiast no, na tą chwilę to chyba już powiedziałem wam wszystko, co chciałem powiedzieć. Reszty grzechów nie pamiętam, za żadnego nie żałuję i na pewno nie będę nikogo prosić o rozgrzeszenie z tego tytułu. W takim razie, już bez tych ciemnych okularów, trzymajcie się cieplutko. Jeszcze raz miłego wieczoru. Dzięki, że byliście. No i kończymy. Ciao!